Nie mam teraz czasu.
Ale ty, tutaj właśnie.
Daj, może się to odklei.
Jak się wam zanosi tutaj flaga polska, nie ma napisu Polski. Tak wygląda sprawa Polski.
Bo, bo flaga nasza nie, nie powinna mieć napisu Polska.
Czemu takie są sprzedane, takie w sprzedaży takie flagi jeszcze w Urzędzie Miejskim?
To tylko bandery na okrętach mają flagę.
Ale nawet to nie jest bandera, bo to jest w ogóle takiej nie ma flagi. Konstytucja określa jasno, jak flaga ma wyglądać. Biało-czerwona.
Ale te małe jako namiastki.
Ale napisów żadnych nie ma flaga polska. A to jest...
No więc jest to bandera, no.
Nie jest ani bandera, to jest podobne, ale to jest bardzo niepodobne. Jak może tak Urząd Miejski takie coś tolerować?
A dajże spokój.
No ja się pytam pana radnego. Chciał być radnym, czy nie chciał być?
Tak.
Czego pan radny się nie wypowiada w tej sprawie?
Widzisz, mamy wolny kraj.
No wolny kraj to możemy flagi wieszać nie takie jak potrzeba. Po co? Konstytucja określa, jak ma być flaga. Biało-czerwona i żadnych napisów. Orzeł ma, może być tylko na banderach albo placówkach dyplomatycznych. A tutaj są takie flagi. I pan radny, który chciał być radnym, czy tylko zmusili go do radnym być, czy, czy nie? Idzie następny pan radny, zaraz się jego dopytam. Czyli się nie wypowiada w tej kwestii. Jeszcze chciałem pan radny, jeszcze aktualny nowy radny, chciałem się takiej, takiej kwestii. Flaga Polska, flaga polska jest biało-czerwona, określa konstytucja, a tu jest sprzedawana z takim napisem, jeszcze jest orzeł na białym tle i trochę na czerwonym.
Już miałem wywiad.
Czy to jest poprawnie tak jest według... Pana też mogę tutaj spytać się.
Proszę, wydaje mi się, że, że to nie jest.
Nie jest prawidłowo. I Urząd Miejski to toleruje takie coś.
Nie. Nie, nie. Wydaje mi się, że absolutnie nie. To są już jakieś takie trochę handlowe manewry takie.
No i, no i co to... No jak handlowe? No, no handlowe, no to jak może Urząd Miejski takie coś tolerować?
Wydaje mi się, że nie i dzisiaj no biało-czerwona to powinna być absolutnie...
No i jest tylko biały i żadnych napisów, a orzeł tylko może być na białym tle, a nie na czerwonym razem, bo tylko jako, jako na białym tle jest jako placówka dyplomatyczna albo bandera statków.
Nie, nie, nie. To jest, to jest, to jest błąd, ewidentny, logistyczny błąd i celowy, jak sądzę.
No ale, no ale co tu zrobić, jak Urząd Miejski toleruje to na swoim terenie takie coś?
Na pewno w jakiejś interpelacji musimy do tego przystąpić i trzeba będzie... A przy okazji, jak teraz mamy spotkanie jeszcze przedświąteczne naszego koła poselskiego PiS, to trzeba będzie ten, tę kwestię podnieść i z całą pewnością to zrobimy.
No. Żeby Urząd Miejski takie coś tolerował.
Musimy to...
Bo pan jest teraz radnym, to bez...
Tak, po raz pierwszy.
No, a pan na D się nazywa? No właśnie wiedziałem.
Dygutowicz Andrzej, tak, Andrzej Dygutowicz.
No.
Także z całą pewnością ma pan rację i, i, i zgadzam się z pańską sugestią, że nie.
No nie zgłasz, zgłaszałem ustnie. No i, i Urząd Miejski to toleruje takie coś.
Nikogo to nie obchodzi. No.
Na pewno mamy spotkanie przed Wigilią Bożego Narodzenia, parę dni wcześniej.
A, komisję?
Krzysiu, nie, nie, to już nie komisja, takie spotkanie naszego koła PiSu.
Nie. Aha, tylko koła.
Ja tę kwestię poruszę.
No, no dziękuję.
Może być pan pewny.
Wzajemnie dziękuję.
Miłych, radosnych świąt życzę panu, całej rodzinie.
Wzajemnie dziękuję.
Do widzenia.